Skała z medalionem. Taki obelisk skalny przy miejscowości Lwówek Śląski. Tam dalej wspinacze się wspinają na obelisk. Z tej strony ślady, zobaczcie. Tutaj osób wspinających się. Ślady tutaj treningu ostrego, męskiego. No panowie, zamiast siedzieć przy komputerze w weekend, to by warto wejść na taką skałkę. Nie? Bardzo fajna. Bardzo fajna skała. Pozdrawiam i polecam Dolnośląskie wyprawy tutaj.